Cześć, tu Ela z kanału The ET Story. Dzisiaj poopowiadam trochę o tym, jak zamieszkać w Tajlandii, a dokładnie o tym, jakie wizy to umożliwiają. Każda osoba, która myśli o tym, żeby zamieszkać w Tajlandii tak na dłużej, powiedzmy na stałe, czy na jakiś dłuższy okres czasu, powinna zacząć temat od znalezienia odpowiedniej wizy dla siebie, która będzie dostosowana do konkretnych wymagań, do Waszej sytuacji. I ten wybór wiz w Tajlandii jest dość obszerny. Postaram się właśnie wymienić te różne wizy, opowiedzieć o tym, gdzie możecie znaleźć oficjalne informacje na ich temat i mniej więcej nakreślić, jak ta każda wiza wygląda i na co Wam pozwala, w zależności od tego, jaka jest Wasza sytuacja materialna oraz rodzinna. Trzeba przede wszystkim zacząć od odpowiedzenia sobie na pytanie, za co chcecie żyć w tej Tajlandii. Czy macie jakiś dochód w Polsce, czy jakiś inny, czy pracujecie zdalnie, czy chcecie pracować w Tajlandii, wykonując jakąś legalną pracę, czy chcecie w Tajlandii założyć firmę, a może macie już emeryturę. No to jest właśnie pierwsza kwestia, od której bym zaczęła, czyli usiąść i sobie tak szczerze, uczciwie odpowiedzieć na pytanie, z czego ja będę w tej Tajlandii żyć i wtedy zacząć poszukiwanie tej odpowiedniej wizy. Co musisz wiedzieć o wizie biznesowej i o pozwoleniu na pracę w Tajlandii? Po pierwsze, żeby aplikować o work permit i wizę biznesową do swojej pierwszej pracy w Tajlandii, musisz to zrobić poza Tajlandią. To nie może być Tajlandia, to może być Polska, to może być dowolny kraj na ziemi, który posiada konsulat, ambasadę tajską. Tylko w taki sposób można aplikować o wizę biznesową i pozwolenie na pracę w Tajlandii. Czyli to musi być spoza Tajlandii. To pierwsze. Po drugie, pozwolenie na pracę jest przypisane do konkretnego pracodawcy. Czyli jeśli dostajesz pracę w firmie X, to Twoje pozwolenie na pracę jest tylko dla tego pracodawcy, dla tej firmy X. Jeśli coś się dzieje z Twoją pracą, na przykład chcesz zmienić pracę, no firma rozwiązuje z Tobą umowę, to tracisz pozwolenie na pracę w Tajlandii, a tym samym już nie kwalifikujesz się do wizy pracowniczej. Pierwsza wiza pracownicza, pierwszy work permit wydawany jest na 3 miesiące i po tych 3 miesiącach należy udać się do urzędu imigracyjnego, żeby przedłużyć tę wizę na rok. Po tym roku to już zależy, jaka to jest dalej sytuacja.
Osoba, która otrzymuje wizę biznesową w Tajlandii, może zabrać do Tajlandii swoją rodzinę, czyli tak zwanych dependents. Jest to na przykład małżonek, tak, oraz nieletnie dzieci. Niepracujący małżonek oraz dzieci otrzymują wizę Non-Immigrant O, która pozwala im legalnie przebywać w Tajlandii tak długo, jak wiza biznesowa osoby zatrudnionej jest ważna, ale tu trzeba też mieć w pamięci jedną rzecz, że małżonek na tej wizie nie ma prawa legalnie pracować w Tajlandii. Ja znalazłam pracę w Tajlandii w momencie akurat, kiedy się rozkręcała ta cała pandemia i już powoli zamykały się granice. Nie mogłam wtedy spokojnie wyjechać z Tajlandii, żeby aplikować o wizę biznesową dla mnie. I tu przechodzę do następnej wizy, dzięki której mogłam rozpocząć pracę w Tajlandii, nie wyjeżdżając wtedy z Tajlandii, żeby złożyć wniosek o wizę biznesową, mianowicie wiza Smart. Wiza Smart to jest, powiedzmy, stosunkowo nowy taki produkt wizowy w Tajlandii. On został wprowadzony w 2018 roku, żeby przyciągnąć specjalistów do Tajlandii, inwestorów. I teraz trochę o tej wizie Smart. To jest dość ciekawa wiza. My na niej byliśmy ponad rok, półtora roku i właśnie zarówno korzystaliśmy z tych dobrych stron tej wizy, jak i też niestety ona ma też swoje pewien minus, o którym opowiem. Wiza Smart dotyczy tylko wybranych branż. Nie każda branża w Tajlandii, nie każda firma w Tajlandii może zatrudnić swoich pracowników na wizie Smart. Jest określona pula takich industries, czyli właśnie biznesów, które mogą o tę wizę Smart wystąpić dla swoich pracowników. Co daje ta wiza? No ta wiza właśnie przede wszystkim daje to prawo do pracy współmałżonka, daje Ci prawo do pracy bez posiadania work permit i też daje różne przywileje. Na przykład jednym z takich przywilejów było to, że mogliśmy korzystać z fast tracka na lotnisku, że nie musieliśmy wypełniać takiego raportu 90-dniowego właśnie co 90 dni, tylko mogliśmy to zrobić tylko raz w roku. A teraz trochę o minusach tej wizy, bo one też są. Chociaż no, ja bardzo miło wspominam tę wizę właśnie, ale minusem jest to, że jeśli główny posiadacz tej wizy, czyli ten holder, straci pracę, to ty też tracisz pracę. Jest jeszcze jeden sposób na to, żeby uzyskać work permit w Tajlandii, ale tak jakby nie mając pracy od razu, mianowicie jest to po prostu założenie firmy. Są agencje, które w tym pomagają. Ja z własnego doświadczenia nie mam o tym zielonego pojęcia i też Nie będę wchodzić w ten temat. Ja już się śmieję, że za parę lat z mężem będziemy mogli aplikować o nową wizę w Tajlandii, mianowicie o wizę emerycką. Wiza emerycka w Tajlandii, <laughs> czyli Non-Immigrant OA, to jest wiza pozwalająca, należąca do kategorii Long Stay Visa. Ona pozwala na taki legalny pobyt na rok czasu i przyznawana jest tym osobom, które mają już skończone 50 lat. Na tę wizę trzeba wykazać, że posiada się lub się zarabia, to jest chyba 800 tysięcy batów. I też z tego co wiem, to akurat Janusz i Grażyna prowadzą taki profil, tak, konto, na którym opowiadają właśnie o życiu emerytów w Tajlandii. Oni są na tej wizie, więc ja bym odesłała Was do nich po szczegóły. I oni właśnie mówili, że im chyba agencja pomaga to wszystko załatwić i nie jest to takie trudne, jak się wydaje. Co jest ważne, na tej wizie nie można pracować. Bardzo wiele osób, które przyjeżdżają do Tajlandii, tak, no powiedzmy, mają jakieś tam środki do życia, nie z pracy w Tajlandii, ale skądś inąd, tak, ale z innych źródeł, chcą pomieszkać i te osoby często wybierają wizę edukacyjną. Wizę edukacyjną rozdzieliłabym na takie dwa trochę przypadki. No pierwszy to jest taki, że na przykład wielu ludzi mieszka w Tajlandii na dłuższy czas, na przykład biorąc udział w jakichś kursach tajskiego albo w kursach Muay Thai i wtedy dostają wizę edukacyjną, ale muszą oczywiście wykazywać, to jest sprawdzane też przez urzędników, czy faktycznie uczestniczą w tych kursach. Ale jest jeszcze ta druga strona tej wizy, to znaczy tę wizę można wyrobić dla dziecka. Jeżeli ktoś jedzie z rodziną i nie bardzo ma pomysł, na jakiej wizie może zostać, to właśnie wiele osób korzysta z tej furtki, że posyła swoje dzieci do szkoły prywatnej i ta szkoła pomaga tym dzieciom wyrobić wizę edukacyjną, a wtedy rodzic może jako guardian, czyli jako opiekun prawny, być z tym dzieckiem legalnie w Tajlandii. Oczywiście tutaj też są pewne rzeczy, o których warto wiedzieć. Rodzic, który chce być opiekunem dziecka przebywającego na wizie edukacyjnej w Tajlandii, musi wykazać się odpowiednimi środkami finansowymi. Jest to 500 000 batów. Natomiast to jest jeszcze ważna informacja, że jeżeli macie jedno dziecko, a jest was dwoje, no to to jest problem, bo może być tylko jeden guardian przypisany do jednego dziecka, czyli trzeba wysłać dwoje dzieci do szkoły, żeby dwoje rodziców mogło się być w Tajlandii jako opiekunowie prawni. I też jak się ma dwoje i więcej dzieci, to trzeba wykazać, że się ma większe środki do życia niż te 500 000 batów, to jest chyba 1 milion batów. Jeżeli ktoś ma duże dochody, to może sobie taką To się mówi, że można sobie kupić wizę do Tajlandii. Co to dokładnie znaczy? Jest pewna taka wiza, ona się kiedyś nazywa Elite Visa, teraz to jest chyba Thailand Privilege, nie, Thailand Elite. To jest wiza, którą się właśnie tak jakby wykupuje. Ceny tej wizy są naprawdę zróżnicowane, bo to zależy od tego, na jak długo zostajecie, ale tutaj akurat mam otwartą stronę. I tak, takie platynowa wiza, Platinum Membership na 10 lat kosztuje 1,5 miliona batów, ale jest discount dla członków rodziny. Z kolei diamentowa na 15 lat kosztuje 2,5 miliona batów. No, nie jest to na pewno wiza dla każdego. A na koniec zostawiam dwie najnowsze wizy, które dotyczą cyfrowych nomadów, czyli Digital Nomads. To jest to dużo nomadów właśnie mieszka w Tajlandii. I w 2022 roku, 2022 wprowadzono dla nich taką wizę Long Term Resident Visa. Przynajmniej mówiono, że to jest dla cyfrowych nomadów. Long Term Resident Visa jest wydawana na 10 lat. I można dzięki tej wizie otrzymać pozwolenie na pracę cyfrowe. Można też mieć właśnie ten fast track na lotniskach, czyli podobnie jak przy wizie Smart. Też się raportuje tylko raz w roku swoje miejsce zamieszkania. Wbrew takim szumnym zapowiedziom i oczekiwaniom, ta wiza wcale nie okazała się jakaś taka świetna dla cyfrowych nomadów, ponieważ te właśnie wymagania były na tyle wysokie, że mało kto się kwalifikował. I też ta wiza jest podzielona na kilka kategorii. Jest wiza dla Wealthy Global Citizen, czyli dla osoby, która posiada jakiś majątek albo właśnie bardzo duże dochody. Wealthy Pensioner, czyli taki tak zwany, nie wiem, nazwijmy go emeryt plus, czyli emeryt, który ma bardzo duże dochody. Work from Thailand Professional, czyli osoba pracująca zdalnie dla firmy z zagranicy. I Highly Skilled Professional, i to jest wykwalifikowani pracownicy pracujący w Tajlandii. I my przez chwilę myśleliśmy, czy się nie ubiegać o wizę LTR, ale ostatecznie pozostaliśmy przy naszej wizie biznesowej, nie chcieliśmy już zmieniać i kombinować. I na koniec najnowsza wiza, która tak naprawdę właśnie faktycznie chyba jest dla tych cyfrowych nomadów w końcu. Kwalifikują się również osoby, które przyjeżdżają do Tajlandii zrobić kursy Muay Thai, kursy gotowania, czyli to muszą być kursy związane z tajską kulturą. Jest też pewna specjalna grupa wydzielona dla osób, które przyjeżdżają się leczyć. Ta wiza pozwala na 180 dni w roku na mieszkanie i pracę w Tajlandii z opcją przedłużenia o kolejne 180 dni, czyli tak naprawdę przez rok można mieszkać i pracować.
będąc freelancerem. Tyle o wizach na dzisiaj. Jeśli są jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach albo ślijcie na maila, a ja będę, jak będzie potrzeba, będę rozwijać temat. Pamiętajcie przede wszystkim o tym, że wszystkie te informacje, aktualności znajdują się na oficjalnej stronie Thai e-Visa. Jest to strona rządowa. Po drugie, jeśli chodzi o takie wizy właśnie typu Smart, Elite, to te wizy mają też swoje własne strony, na których znajdziecie bardzo dużo przydatnych informacji. Poza tym ja na blogu też opisałam te różne rodzaje wiz i takie wymagania w artykułach, do których linki są w opisie. No to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam i subskrybujcie, a ja będę miała motywację do tego, żeby nagrywać więcej vlogów.